Dziś, 31 lipca, Archanioł Michał mówi: to jest nagły wypadek. Twoje życie zaraz się skończy. Bóg przestanie ci pomagać, jeśli to zignorujesz. Proszę, otwórz to, zanim będzie za późno. Archanioł Michał mówi: nie ma już czasu na zwlekanie. Cisza, którą słyszałeś, zaraz zostanie przerwana przez dźwięk boskich konsekwencji. Coś poruszało się za zasłoną Twojego życia i nadchodzi, by odebrać to, co przez długi czas było odmawiane. Ciężar, który czułeś, to nie była wyobraźnia. To był sygnał. Twoja ścieżka jest obserwowana zarówno z góry, jak i z dołu. Siła podjęła ostateczną decyzję, a Twoje przeznaczenie wisi na włosku. Przyszli do Twojego imienia, otworzyli Twoje zapisy i odkryli niepokojące opóźnienie. Miałeś działać już kilka dni temu, lecz zignorowałeś wewnętrzne przeczucie. Teraz ta zmiana jest bardziej gwałtowna, niż jesteś na to przygotowany. Nie daj się zwieść spokojowi otoczenia. Wiatr może być cichy, ale burza wiruje pod powierzchnią. Ogłoszono duchowy stan wyjątkowy, a ty jesteś jego centrum. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 9999. Twoje imię rozbrzmiewało w miejscach, do których Twoje ciało nie dotarło. Szeptane między aniołami i zapisane przez tych, którzy strzegą boskich linii czasu. Miałeś wypełnić misję, ale ta misja jest niebezpiecznie opóźniona. Byłeś testowany przez ból, zdradę, złamane serce i zamieszanie. Nie jako kara, lecz jako przebudzenie. Ale pomyliłeś przetrwanie z sukcesem i zignorowałeś kolejne polecenie. Byłeś oznaczony jako wybrany, ale wybrani muszą poruszać się, gdy zostaną wezwani. A teraz nadszedł czas. Wołanie stało się głośniejsze, ale twoje uszy są prawie zamknięte.
Coś z twojej linii krwi ciągnie cię w dół, a ty tego nie zauważyłeś. Zaczęło się od snu, który zlekceważyłeś. Sygnału, który przegapiłeś. To było ostatnie łagodne ostrzeżenie. Teraz to jest ostatnie głośne. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 9 września skomentuj poniżej, jeśli to poruszyło twoje serce. Archanioł Michał mówi, są trzej wrogowie, którzy wykorzystują twoje milczenie przeciwko tobie. Zobaczyli, że za długo zwlekałeś z mówieniem, więc zaczęli mówić za ciebie. Twoje imię jest teraz w centrum bardzo niebezpiecznej wymiany. Jeden z nich posiada zapis twojej przeszłości. Jeden ma informację o twojej przyszłości, a trzeci chce się upewnić, że nigdy jej nie osiągniesz. Działają szybko, szybciej niż pozwala na to twoja obecna energia. Ale niebo wciąż obserwuje, czy w końcu podejmiesz działanie. Wokół ciebie powtarza się pewien wzorzec. I zawsze kończy się tym, że zostajesz w tyle. Ale tym razem, jeśli pozwolisz, by wzorzec się powtórzył, twój duch złamie się razem z nim. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 8181. Data 9 lipca została zapieczętowana boską pilnością. W nocy podjęto decyzję w sferze, której nie możesz zobaczyć. Jesteś mierzony nie według tego, przez co przeszedłeś, lecz jak szybko reagujesz. Jeśli poczułeś, że twoje serce przyspieszyło podczas czytania tego, to twój duch błaga cię, byś znów nie zignorował sygnału. Energia wokół ciebie zmienia się tak drastycznie, że twoje ciało może zacząć reagować jako twój ból, niespokojna noc, nagła emocja, której nie możesz wyjaśnić. To nie są przypadki. To ostatnie wezwania do świadomości. Twoje cieniste ja próbuje walczyć z powrotem. Ale światło w tobie nie zostało stworzone, by być zakopane. Dlatego czujesz taki nacisk. To ciężar tego, czego jeszcze nie zrobiłeś. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 3232. Nigdy nie miałeś się dopasować. Nigdy nie miałeś iść ich ścieżką.
Ale tak bardzo starałeś się wtopić, że zapomniałeś, iż zostałeś wysłany, by zakłócać. Teraz koszt opóźnienia staje się widoczny. Rzeczy wokół ciebie się rozpadają z jakiegoś powodu. Jedna osoba, której ufasz, zaraz zmieni swoją lojalność. Inna trzyma coś, czego nigdy ci nie powiedziała. A ktoś z twojej przeszłości myśli o ujawnieniu twojej prawdy dla własnych korzyści. Ta zdrada była zaplanowana dawno temu, a twoje opóźnienie dało im odwagę. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo 5959. Skomentuj. Słyszę to głośno, jeśli ta wiadomość naciska na twoje serce. Jest pewna kobieta, która śmieje się za twoim milczeniem. Zbiera matki. Wierzą, że jesteś zbyt słaby, by bronić swojej prawdy. Ona wie coś o tobie, czego zamierza wkrótce użyć. W momencie, gdy zobaczy twój następny ruch, uruchomi swój plan. Ale boskość widzi jej kroki, zanim ona je podejmie. Inny mężczyzna śni o twoim zniszczeniu. Nie mówi tego głośno, ale jego działania współgrają z ciemnością. To, co robi z twoim imieniem, jest nielegalne zarówno w sądach duchowych, jak i ziemskich. W twojej nieobecności redagowany jest list. Taki, który może zaszkodzić twojej przyszłości, jeśli szybko nie powstaniesz. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo 8181. Członek rodziny, którego najmniej podejrzewasz, skrywa prawdę o twoim życiu, która zburzy to, co myślałeś, że wiesz. Złożyli przysięgę, że nigdy ci tego nie powiedzą, ale niebo podnosi zasłonę. Jeśli twoje wyrównanie się nie zmieni, twoja przestrzeń przestanie być twoja. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo 7777. Jeśli chcesz dodatkowo wyrazić swoje wsparcie, masz możliwość przesłania super podziękowania z datkiem do $10. Kolejne kilka godzin jest kluczowe.
Jeśli podejmiesz złą decyzję, stracisz coś, czego nie da się odzyskać. Szansa, która czekała na ciebie miesiącami, przygotowuje się do odejścia. Boski sąd już przegląda twoje imię. Nadal jesteś na liście, ale ledwo. Nieodebrane połączenie lub zignorowana decyzja może być ostatnim ciężarem na szali. Twoje sny zaraz staną się intensywne. Możesz obudzić się płacząc albo nie pamiętać, gdzie jesteś. To są znaki, że twoja dusza jest ciągnięta między wymiarami. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo 2121. Powodem, dla którego twoja energia wydaje się niestabilna, nie jest fizyczność, lecz duchowa ingerencja. Ktoś rzucił myśl przeciwko tobie, patrząc na twoje zdjęcie. Nie wypowiedział jej na głos, ale twoje imię zadrżało, gdy to zrobił. Sprawdzają, czy jesteś jeszcze chroniony. Twoje milczenie karmi ich pewność siebie. Ale Archanioł Michał wciąż stoi na granicy, czekając na twoje polecenie, by interweniować. Nie jesteś bezsilny, jesteś sparaliżowany. To różnica i ta różnica może kosztować cię całą przyszłość. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo 9191. Skomentuj. Jestem gotów działać, jeśli nadal czujesz to w piersi. Osoba, która kiedyś cię chroniła, teraz zastawia na ciebie pułapki. Ta zmiana była zaplanowana. Po prostu nigdy nie wierzyłeś, że mogą upaść tak nisko. Jeden z twoich sekretów został ujawniony w przemyślany sposób, ale wystarczająco, by zaczęły się szkody. I co najgorsze, udają, że nie wiedzą, jak to wyszło na jaw. Jest miejsce w twoim domu, którego nie sprawdziłeś. Spójrz jeszcze raz. Symbol lub przedmiot został naruszony. Niesie energię, która nie jest twoja. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo 6666. Liczba 9 podąża za tobą z konkretnego powodu. To nie przypadek.
To odliczanie. 9 ostrzeżeń, 9 snów, 9 cichych zawahań. Każde z nich jest teraz zapisane w boskim archiwum. Nie jesteś przeklęty. Jesteś spóźniony, a niebo nie będzie czekać wiecznie. Nadal istnieje sposób, by odzyskać to, co ci się należy. Ale musisz odciąć więź z kimś bliskim. Jeżdżą na twoich duchowych ogonach, jednocześnie wysysając twoją siłę. Twoja moc jest ukryta w decyzji. Dopóki jej nie podejmiesz, nic się nie poruszy. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 3535. Skomentuj. Odcinam więź, jeśli wiesz, o kogo chodzi. Następne miejsce, do którego wejdziesz, może zadecydować o kolejnych 6 miesiącach twojego życia. Uważaj! Twoja energia jest bardziej podatna, niż myślisz. Jeśli usiądziesz w niewłaściwym pomieszczeniu, wchłoniesz coś, co nie jest dla ciebie. Zaraz wydarzy się rozmowa, która zazwyczajnie, ale będzie zakodowana duchowym zagrożeniem. W momencie, gdy zgodzisz się na coś małego, nastąpi większa konsekwencja. Tu nie chodzi o czyn, ale o energię, która się z nim wiąże. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo 1414. Jest osoba z uśmiechem, który skrywa mroczną misję. Wydaje się przyjazna, ale jej prawdziwa rola to oszustwo. Poczujesz to w jej energii. Zawaha się, zanim wypowie twoje imię. Już wpisała się w twoją historię. Zmanipulowała to, co inni o tobie myślą. I co najgorsze, niektórzy jej uwierzyli. Teraz obserwuję, jak zareagujesz. Jeśli nic nie zrobisz, wygra. Jeśli zareagujesz za późno, szkody mogą być nieodwracalne. Napisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 11 listopada zastawiana jest na ciebie duchowa pułapka poprzez pochlebstwa. Ktoś udaje, że cię wspiera, tylko po to, by dostać się do twojego wewnętrznego kręgu. Ich komplementy to nie błogosławieństwa.
To cukier nad trucizną. Ta osoba kiedyś poniosła porażkę tam, gdzie ty teraz wznosisz się i teraz chce kontrolować, jak daleko zajdziesz. Użyje poczucia winy, fałszywych rad i nagłej życzliwości jako broni. Musisz zaufać swoim instynktom. To uczucie mdłości to nie paranoja. To proroctwo. Twój duch krzyczy, byś posłuchał, zanim będzie za późno. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 1515 skomentuj. Chronię swój krąg. Jeśli poczułeś dreszcze podczas czytania tego, miejsce, w którym sypiasz, nosi resztki energii. Dlatego twoje sny są chaotyczne i dziwne. Ktoś, kto jest z tobą powiązany, miał złe intencje, a jego myśli weszły w twoją przestrzeń. Oczyść swoje otoczenie duchowo. Same słowa już nie wystarczą. Wymagane jest działanie. Twoja przestrzeń jest święta i czas, byś tak ją traktował. W twoim życiu rozbrzmiewa tykający dźwięk. Niedosłowny, a teraz twoja odpowiedź jest ważona. Niebo już nie czeka. Obserwatorzy się wycofują. Miecz został położony obok tronu. Pozostała tylko twoja decyzja. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 12 grudnia Archanioł Michał mówi: jeśli powiesz tak w tej chwili, nie tylko ustami, ale również działaniem, wtedy wszystko, co było opóźnione, zacznie pędzić naprzód niczym powódź. Ale jeśli powiesz później, nawet cicho, światło, które stało przed tobą, powoli zacznie się odwracać. Niebo cię nie karze, niebo cię ustawia. Ale jeśli pozostaniesz w bezruchu, wypadniesz z zasięgu. Napisz amen, aby otrzymać błogosławieństwo. 5555 skomentuj. Mówię tak w ruchu i mocy. Jeśli czujesz tę wiadomość w kościach, niech to będzie ostatni szept przed ciszą.
Nie będzie więcej akapitów, żadnych duchowych szturchnięć, żadnych opóźnionych cudów próbujących przyciągnąć Twoją uwagę. Usłyszałeś wszystko, co niebo miało Ci do powiedzenia. A teraz cały wymiar wstrzymuje oddech, obserwując, co zrobisz dalej. To nie jest test. To jest brama, a brama się zamyka. Naciśnij płatność, aby otrzymać błogosławieństwo. 77 77. Idź naprzód. Światło Cię otacza. Czas chwali odważnych. Drzwi są teraz w Twoich rękach. I nie oglądaj się za siebie.